Konferencji poświęconej, dotyczącej informacji na temat transmisji Mistrzostw Świata dwa tysiące czternaście w piłce siatkowej mężczyzn w Polsce. Ja nazywam się Maciej Stec, jestem członkiem zarządu telewizji Polsat. Jest z nami również prezes grupy Cyfrowy Polsat, pan Dominik Libicki oraz szef sportu telewizji Polsat, pan Marian Kmita. Dzisiejsza konferencja będzie takim finałowym podsumowaniem tego, co udało się zrobić. Mistrzostwa Świata w Polsce odbędą się tylko i wyłącznie dzięki telewizji Polsat. Tak naprawdę w dwa tysiące ósmym roku właściciele telewizji Polsat w zasadzie w ciągu dwudziestu czterech godzin zdecydowali o sprowadzeniu tej imprezy do Polski. Dla nas był to ruch strategiczny w rozwoju polskiej siatkówki, którą współtworzymy, budujemy wszystkimi naszymi kanałami od ponad piętnastu lat. Jeśli popatrzymy na naszą grupę, to to jest pan Marian Kmita, który od piętnastu lat się tym zajmuje i wspiera polską siatkówkę. Tutaj i telewizja Polsat, Cyfrowy Polsat, który dystrybuuje sygnał, ale również Polkomtel, który mocno zaangażowany jest w siatkówkę też ponad piętnaście lat. I teraz tak, oczywiście łatwiej byłoby kupić prawa telewizyjne, e, zrobić to tak jak dotychczas, e, czyli przekaz satelitarny, komentarz, studio z innego kraju. Jednak wtedy nie mielibyśmy tej imprezy w Polsce. osiemset tysięcy Polaków, bo tyle jest biletów w sprzedaży, nie mogłoby zobaczyć na żywo e, tych spotkań, nie mogłoby być siódmym zawodnikiem naszej reprezentacji, a przypominam w ostatniej konferencji, że jest to najbardziej utytułowana dyscyplina sportowa w Polsce, drużynowa. Mistrzostwa Świata dwa czternaście sprzedaliśmy do, kup, od początku. Kupiliśmy prawa marketingowe telewizyjne na e, cały świat. E, sprzedaliśmy prawa telewizyjne aktualnie do stu sześćdziesięciu ośmiu krajów, więc jest to absolutnie jedyna, wyjątkowa i niepowtarzalna okazja do promocji Polski w świecie, ale też w Polsce, bo przypominam z poprzedniej konferencji, że prawie, szacujemy, że prawie dwadzieścia milionów Polaków jest zainteresowanych obejrzeniem Mistrzostw Świata dwa czternaście w Polsce. Po raz pierwszy w ramach praw, sprzedaży praw telewizyjnych wynegocjowaliśmy również bardzo dobre warunki z innymi stacjami. Przy każdej transmisji mamy zadeklarowane, a w zasadzie gwarantowane w obowiązkowym sygnale sześćdziesiąt sekund promocji, czyli w każdym z stu sześćdziesięciu ośmiu krajów, przy każdym ze stu trzech meczów mogliśmy puścić sześćdziesiąt sekund promocji dotyczącego, dotyczącej naszego kraju. Dodatkowo bandy, dodatkowo wykorzystanie logotypu Mistrzostw Świata, tak jak to robią różne koncerny przy piłce nożnej. Na każdej, powiedzmy, puszce, opakowaniu widzimy logo e, e, imprezy. Szkoda bardzo, jest nam bardzo przykro, że z tego w pełni e, nie skorzystamy. No, taka jest e, na tą chwilę smutna e, prawda. E, uważamy, że Mistrzostwa Świata dwa tysiące czternaście w Polsce e, zostały niesłusznie uznane za wyłącznie komercyjne przedsięwzięcie e, telewizji Polsat. Na tą chwilę wydaje nam się, że chyba zabrakło koordynacji, zaangażowania i mobilizacji takiej jak przed Euro dwa tysiące dwanaście. Przypominam, bo tak mówimy, Euro dwa tysiące dwanaście w Polsce. Pamię- Przypominam, że byliśmy tylko współorganizatorami, bo były to mistrzostwa organizowane wspólnie z Ukrainą, gdzie finał odbywał się na Ukrainie. E, uczestniczyliśmy w wielu spotkaniach tak naprawdę. Komisje, podkomisje, spotkania z różnymi, z różnymi e, e, ministrami, posłami. Jak to krótko podsumować? Dużo słów, mało działań. Także tak to się zdarzyło. Dalej w naszej e, historii. Zrobiliśmy wszystko, by te mistrzostwa e, były e, świętem polskiej siatkówki i z pewnością e, nadal e, będą, żeby były jak najszerzej dystrybuowane, żeby były w telewizji otwartej. Niestety doświadczyliśmy tutaj, jeden ze strategicznych sponsorów tej imprezy po wielomiesięcznych negocjacjach na etapie umowy wycofał się na początku roku. Te umowy gwarantowały emisję przynajmniej meczów Polaków na antenach otwartych. Dalej byliśmy zdeterminowani do tego, żeby mistrzostwa zobaczyli, zobaczyło jak najwięcej Polaków. Stąd też, mimo że kupiliśmy prawa telewizyjne, uznaliśmy, że jesteśmy w stanie je odsprzedać. Zrobiliśmy zaproszenie do składania ofert. Tak jak mówiłem poprzednio, przyszła jedyna oferta z telewizji publicznej, jednak była poniżej kosztów produkcji sygnału. Więc tak naprawdę tylko możemy wywnioskować z tego, że nie zostało to uznane za istotne wydarzenie, które warte jest większych pieniędzy. To wystarczy zapytać o to, ile kosztowały prawa do transmisji Euro dwa tysiące dwanaście. Mogę powiedzieć, że ta kwota, która tu była, była kilkadziesiąt razy niższa. I teraz przechodząc już do konkretów. Jest to historyczne wydarzenie w Polsce i zdecydowaliśmy, że ceremonię i mecz otwarcia Polska-Serbia na Stadionie Narodowym pokażemy na antenie otwartej Pol- Polsatu. Więc zapraszamy do Polsatu wszystkich kibiców już trzydziestego sierpnia o godzinie osiemnastej, o osiemnastej trzydzieści ceremonia otwarcia mistrzostw, o dwudziestej piętnaście mecz Polska-Serbia. Mamy nadzieję, że w obecności sześćdziesięciu trzech tysięcy kibiców. Dlaczego mówię, że to jest historyczne wydarzenie? Ponieważ Po raz pierwszy gramy na stadionie piłkarskim w obecności sześćdziesięciu trzech tysięcy kibiców na Mistrzostwach Świata. Po drugie, po raz pierwszy będzie tak duża ceremonia otwarcia samych mistrzostw. Mimo wszystko, żeby zapewnić jak największej widowni mecze Polaków, zdecydowaliśmy się wszystkim operatorom kablowo-satelitarnym, że zostaną zaoferowane wszystkie sto trzy mecze na żywo w systemie płatnym w czterech kanałach w okresie trzydziestego sierpnia dwudziestego pierwszego września. Także podkreślam tu ważna informacja, że wszyscy operatorzy mogą te kanały od nas nabyć. A przypominam, że tak naprawdę dystrybucja kablowo-satelitarna w Polsce to prawie siedemdziesiąt procent Polaków. Króciutko o samym wydarzeniu, jak to będzie wyglądało. Wydarzenie będzie emitowane na czterech kanałach, z czego jeden w dwóch wersjach. Kanały się nazywają Polsat Volleyball jeden do cztery. Kanał główny Polsat Volleyball jeden będzie w dwóch wersjach, H D i S D. I tu też stworzyliśmy wersję S D, żeby jak największa ilość subskrybentów kablowo-satelitarnych mogła odebrać sygnał. Tak jak już mówiłem, propozycja współpracy zostanie złożona wszystkim operatorom kablowo-satelitarnym. W zasadzie te oferty, z tego co mi wiadomo, już poszły. Cztery dedykowane kanały, tylko w systemie płatnym. Jest to nowy system tak naprawdę, ponieważ są to tak zwane z angielskiego pop-up channels, czyli że one się pojawiają na okres jakiegoś wydarzenia i znikają po tym wydarzeniu. I teraz króciutko o samym tym. Polsat jeden to będą najważniejsze mecze e, transmitowane w Polsat e, Volleyball jeden. Tutaj według decyzji i rozwoju turnieju decyzję Mariana Kmity, co będzie tam wchodziło. Polsat Volleyball, Volleyball dwa, mecze drugiego wyboru i kolejno trzeciego wyboru i czwartego wyboru. Także to też jest bardzo duże wydarzenie, że zobaczymy wszystkie, będziemy mogli zobaczyć wszystkie sto trzy mecze tego turnieju na żywo. Tak, tylko przewidywane ramówki. E, tutaj jak widzimy Polsat Volleyball jeden, dwa, Volleyball trzy, Volleyball cztery. Jak widzimy dnia szóstego, siódmego września mamy po cztery transmisje w jednym czasie. Dość ciekawym dniem jest na tą chwilę siódmego września, gdzie gra o godzinie dwudziestej Serbia z Kamerunem, ale też Brazylia z Kubą, później Rosja z Bułgarią i Włochy ze Stanami Zjednoczonymi. To jest bardzo, bardzo ciekawy dzień na koniec pierwszej fazy turnieju. I to wszystko z mojej strony. O kolejne informacje poproszę prezesa Libickiego.